Witam serdecznie wszystkie zodiakalne skorpiony na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na naszą lutową edycję Punktu Zwrotnego. Kochani, dochodzimy do połowy miesiąca. No to taki wyjątkowy moment, kiedy możemy spojrzeć zarówno na to, co już za nami, jak i na to, co przed nami. Jak klepsydra, w której piasek przesypuje się z górnej części do dolnej, tak energia lutego przechodzi teraz właśnie przez ten swój punkt zwrotny. Dzisiejszy rozkład pomoże nam odkryć, co tutaj sprawdziło się dla Was w tej pierwszej połowie lutego. Cesarz. Z jakimi wyzwaniami mierzycie się właśnie teraz? Jakie ukryte możliwości czekają na Was w tych następnych, nadchodzących tygodniach? No i oczywiście, co będzie tym kluczowym punktem zwrotnym, co może tutaj odmienić dynamikę tego miesiąca? Trójka monet. Jakie nowe energie wchodzą do Waszego życia? Pięknie. Jaka ścieżka będzie najkorzystniejsza w tych nadchodzących tygodniach? Wow, i gwiazda, i umiarkowanie. No i jaki potencjalny rezultat możecie tutaj osiągnąć, jeżeli podążycie tą drogą. Moi drodzy, niezależnie od tego, czy ten początek miesiąca był dla Was łaskawy, czy wymagający, mam nadzieję, że ten rozkład pomoże Wam świadomie ukształtować drugą jego część. Pamiętajcie, to są czytania ogólne, nie muszą i nie będą rezonować z wszystkimi. Zachęcam, zajrzyjcie do swojego znaku księżycowego, do ascendentu. Często właśnie tam możecie znaleźć takie dopełnienie tego głównego czytania. No a teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki i zaczynajmy. Kochani, w tej pierwszej połowie miesiąca dla wielu skorpionków mogły tutaj się potwierdzić jakieś takie motywy kontroli, odpowiedzialności, być może potrzeby trzymania wszystkiego w ryzach. Cesarz pokazuje czas, w którym niektórzy z Was musieli stanąć w jakiejś takiej pozycji decyzyjnej, nawet jeżeli nie było to dla Was zbyt wygodne. Dla części z Was to mogło oznaczać przejęcie sterów w jakiejś sytuacji, czy to w pracy, czy w relacji. No, tutaj może chodzić oczywiście o, o sprawy finansowe, o sprawy rodzinne. To jest taka energia, która mówi, że musicie wszystko tutaj ogarnąć, często nawet kosztem waszego własnego spokoju.
U niektórych skorpionków ten cesarz mógł objawić się też jako taka sztywność, konieczność tutaj postawienia jakichś takich sztywnych granic, bycie twardym, zdystansowanym, no tutaj było mniej emocji. Ta karta daje stabilność, ale jednocześnie nas w pewnym sensie obciąża, bo w tej energii często pojawia się w nas takie poczucie samotności, szczególnie jeżeli chodzi no, o podejmowanie decyzji. Nikt tutaj nie weźmie za nas odpowiedzialności, tak, no i za konsekwencje też. To jest taki etap, który już się wydarzył, tak, ale to może właśnie stanowić jakiś taki fundament tutaj do tego dalszego procesu. Także weszliście w tą drugą połowę miesiąca z takim poczuciem, że ta struktura jest utrzymana, ale no ta cena tej kontroli jest tutaj odczuwalna. No i z czym się zmagacie? Popatrzcie, siódemka, siódemka buław dotyczy tutaj jakiejś takiej potrzeby obrony swojej pozycji. Um, mimo tej stabilności, którą daje ten cesarz, y, no, stoicie, kochani, tutaj na takiej warcie, tak? Nadal tutaj czujecie, że trzeba się bronić swoich granic, swoich decyzji, swoich wyborów. Y, U niektórych z Was to może wyglądać jako takie nieustanne napięcie, bo ktoś może tutaj próbuje coś podważyć, no ktoś może tutaj naciska na Was albo oczekuje jakichś kolejnych dowodów, nie wiem, słuszności. To zmaganie bywa bardzo wyczerpujące psychicznie. Dla niektórych skorpionków to jest taka walka z otoczeniem, a dla innych to może być walka z waszym własnym poczuciem takim, że jeżeli teraz tutaj odpuścicie coś, to wszystko może się rozsypać. Siódemka buław często pokazuje właśnie taki stan czujności, w którym no, jest nam trudno się rozluźnić. Stoicie tutaj na swoim stanowisku, ale zaczynacie czuć, że no, ciągnie to od was po prostu zbyt dużo energii. Jakie ukryte szanse, kochani, czekają tutaj? No, ukrytą szansą jest rycerz buław, a to jest taka energia ruchu, odwagi i być może wyjścia poza dotychczasową strategię. Ta karta wnosi w wasze życie impuls, który być może niektórych z was zaskoczy, no bo tutaj może zmienić się jakiś taki plan, taki długofalowy plan przy tym. Ta szansa polega na tym, że wreszcie możecie przestać tutaj bronić tej swojej pozycji i ruszyć z czymś dalej.
Rycerz buław sugeruje też, że zmiana nie musi być perfekcyjnie zaplanowana, tak, żeby, no, żeby była, żeby była dobra. U niektórych z Was to może być jakaś taka nagła decyzja, jakaś rozmowa, no, która tutaj coś, coś właśnie zapoczątkuje. Ukryta szansa, ukryta okazja polega na odzyskaniu tutaj Was takiej energii pasji i tej energii życiowej, tak, bo Wy tutaj jesteście spięci. Ta szansa przypomina Wam tutaj, że no, życie to też nie tylko struktura, nie tylko obowiązki, ale też taki ogień i, i spontaniczność. Ta karta zachęca, żebyście no, zrobili tutaj krok, krok naprzód, zamiast utknęli w tej defensywie. A jest tej defensywy dużo na początku tego miesiąca. Kochani, co będzie punktem zwrotnym? Co może być punktem zwrotnym? No, ten punkt prowadzi Was tutaj przez współpracę z innymi i być może zmianę sposobu działania. Trójka monet pokazuje taki moment, w którym zaczynacie dostrzegać, że samotne dźwiganie wszystkiego nie jest i nie musi być jedyną opcją. Dla wielu skorpionków przełomowe będzie dopuszczenie innych do tego procesu. Tutaj właśnie mogą być jakieś rozmowy, wspólne ustalenia, kochani, no podział przede wszystkim tej odpowiedzialności, tak? Ta karta zmienia dynamikę. Um, zmienia dynamikę, bo tutaj już nie jesteście wy kontra świat, tylko jesteście wy a, i robicie coś razem z innymi. U części z Was to oczywiście może dotyczyć Waszej sfery zawodowej, a, no, a u innych Waszych osobistych relacji albo no, spraw takich rodzinnych. Trójka monet sugeruje, że zwrotnym punktem będzie, myślę, zaufanie, że inni, no przede wszystkim, że podołają albo że mogą wnieść tutaj coś wartościowego, no bo Wy możecie bać się po prostu zaufać, yy, zaufać innym. No i pamiętajcie, że jak będziecie tylko sami, no to będziecie zmęczeni. A popatrzcie, jakie tutaj mamy piękne szanse. Co tu wchodzi do Was? Umiarkowanie. Taka energia bardzo uspokajająca i, stabilu-, i stabilizująca. Ta karta wnosi tutaj taką harmonię po tym okresie napięcia, po tym okresie walki. Dla wielu skorpionków to znak, że emocje tutaj mają szansę zacząć się równoważyć, tak? Wychodzicie tutaj z tych y, skrajności, te skrajności tracą na swojej sile. Ta energia pomaga Wam połączyć y, no, kontrolę, kontrolę tego cesarza z taką elastycznością.
Działanie, kochani, z znalezieniem czasu na odpoczynek. U niektórych z Was może oznaczać poprawę relacji, lepsze porozumienie tutaj z innymi. No a u innych to może być po prostu taki większy spokój wewnętrzny. Umiarkowanie sprzyja, no i macie tu też gwiazdę, także ta energia sprzyja wszelkim procesom uzdrawiania, zarówno tym emocjonalnym, no jak i tym, tym fizycznym, tak? Także no, warto tutaj zadbać o siebie, kochani, z taką nową łagodnością, odejdźcie od takiego ciągłego napinania się, stresu, no i od takiej ciągłej potrzeby bycia silnym. Jaka ścieżka będzie najkorzystniejsza? Najkorzystniejsza droga prowadzi nas, prowadzi Was tutaj ku nadziei i takiemu zaufaniu do tego procesu, tak? Tutaj jeszcze nie wszystko musi być jasne, ale gwiazda zachęca, żeby pozwolić sobie na wiarę w to, że ta sytuacja może się ułożyć bez Waszej ciągłej kontroli. Taka ścieżka bardzo delikatna, no i tak jak mówię, głęboko uzdrawiająca tutaj obie te energie. Dla wielu z Was to może być powrót no, do Waszego takiego spokojniejszego trybu życia. Dla niektórych to może być po, takie znalezienie nowego poczucia sensu, powrót do marzeń. Wszystko to, co zostało przytłumione przez Wasze ciągłe obowiązki. Gwiazda też mówi, że nie musicie wszystkiego pilnować, żeby to było bezpieczne, tak? To jest taka droga, która sprzyja regeneracji psychicznej, emocjonalnej, no i pozwala Wam wyjść, myślę, z tego trybu przetrwania tutaj, kochani. Co będzie potencjalnym, co może być potencjalnym rezultatem? No tutaj jest szansa na takie wewnętrzne zatrzymanie, kochani, i na taki moment ciszy przed podjęciem jakiejś ważnej decyzji. Dwójka monet tutaj w tym wydaniu pokazuje taki stan równowagi, w którym nie musicie jeszcze wybierać. Um, tutaj nie chodzi o to, żebyście czuli się, że uciekacie przed tą decyzją, tylko tutaj chodzi o taką, o takie odzyskanie potrzeby spokoju i no, chodzi o to, żeby ten wybór, który tutaj ma przyjść, był bardzo świadomy. Rezultat, w którym napięcia opadają, emocje przestają się ścierać, no i poczucie, że nie wszystko musi być rozstrzygnięte, kochani, natychmiastowo. Dwójka mieczy na końcu też mówi o waszych granicach, tak? Ona w pewnym sensie daje wam taką szansę na właśnie na tą chwilkę wytchnienia. No niektóre decyzje po prostu potrzebują dojrzeć bardziej naturalnie, bez presji. To na pewno nie jest koniec drogi, ale w tym wydaniu tutaj jakaś taka bezpieczna pauza, kochani, zanim ruszycie, zanim ruszycie dalej. Moje skorpionki, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Życzę oczywiście wspaniałego, wspaniałej drugiej połowy lutego. Ściskam Was i zapraszam na kolejne czytania. Pa, pa, moi drodzy.